Witam wszystkich. Zakup samochodu Dodge Durango. Drugi tydzień. Przejechał może około 300 km. Stało się coś bardzo złego. Na początku myślałem, że jest wyciek oleju ze skrzyni biegów. Proszę, pod spodem cały jest mokry. Ale okazało się, że jest to olej silnikowy. Olej silnikowy, który wydostaje się z takiej oto chłodniczki. Jest to chłodnica oleju silnikowego, tu gdzie przychodzi zamontowany filtr. Proszę bardzo. Jest troszkę był problem z demontażem tych kolektora ssącego, ale za pomocą znajomego i jego fachowej wiedzy udało się po prostu to ogarnąć. Oczywiście jest wtrysk gazowy produkcji BRC. Tutaj właśnie jest jedna część z kolektora ssącego. Proszę bardzo, tutaj są nowe uszczelki, które będę za chwilę sam montował. Proszę bardzo, cały komplet. Tu są uszczelki stare. No i także na dzień dzisiejszy to tak wygląda. Nie jest to prosty demontaż, ale nie jest też to demontaż ciężki. Już no nie dało rady dojechać do mechanika, bo już olej zaczął tak właśnie z tej chłodnicy olejowej tutaj lać, że no nie było nawet przejechaniu możliwości pół kilometra, bo wyjazd z garażu na podwórko to jest 10 metrów, a proszę sobie zobaczyć, jak już wyglądało to na kostkach. Także dobrze, że posiadam trochę takiej wiedzy mechanicznej, że wiem, jak to zdemontować, że jakiś człowiek jeszcze pojęcie tam ma. No, to na razie dziękuję.